Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na moim kanale Travelers kropka p l. Jesteśmy na Santorini. Zapraszam do oglądania. Żeby nie było, mamy cały czas ten sam dzień, co my właśnie przypłynęliśmy tutaj z Krety. Chcieliśmy się trochę ogarnąć, trochę przespać, bo dwie godziny na promie to jednak nie jest to. No i ruszamy w miasto zobaczyć. Na razie jakiś sklep, ogólnie do centrum na pewno wejdziemy, a jeżeli chodzi o zwiedzanie jakichś fajniejszych punktów, no to mamy już w miarę zaplanowane. Też będzie nam potrzebne auto, ponieważ poza sezonem autobus praktycznie nie jeździ. I co, tu jest nasz hotel ogólnie. Nie dajcie się zwieść tym czterem gwiazdkom, ponieważ no wygląda jak jakie polskie dwie, trzy, dwie nawet bym powiedział gwiazdki w środku. I oszukali nas póki co na lodówkę i na Wi-Fi w pokoju, bo nie działa kompletnie. Także to tylko pozory. <laughs> Oczywiście, jak się możecie domyślać, wszystko jest pod górkę tutaj. <laughs> Może, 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 a my dalej pod górkę. <laughs> Stolicą tutaj na wyspie jest Fira, w której właśnie się znajdujemy. Ogólnie ma niecałe dwa tysiące mieszkańców. Niektóre dane pokazują, że tysiąc sześćset nawet, czyli nawet sporo im jeszcze brakuje do tego. No i co, my dostaliśmy się tutaj z portu. Przypłynęliśmy z Krety, jak wiecie. A z portu jest dziewięć kilometrów ogólnie, slalomem pod górkę i tak dalej. Więc trzeba było wziąć autobus, tym bardziej, że była szósta rano, było jeszcze ciemno. Chodników nie ma raczej, takich poboczy powiedzmy. Także no wyszło nam to po dwa euro, tak naprawdę nie jest źle. Gość chciał dwa pięćdziesiąt, ale nie wiem, czy się zlitował, czy co, jakoś wziął po dwa, także jest git ogólnie. Słuchajcie, Fira jest położona na dwustu pięćdziesięciu metrach nad poziomem morza. Nie jest to jakoś super wysoko w takim razie wychodzi, nie? No ale jest wszystko pod górkę, pewnie zależy który punkt, bo tu pójdziesz kawałek w jedną uliczkę w bok, już na pewno będziesz wyżej albo niżej. Mało kiedy idzie się tu po płaskiej powierzchni tak naprawdę. Słuchajcie, samą wyspą Santorin, bo tak się ogólnie mówi, nie Santorini, wiąże się ciekawa historia, bo była kiedyś zatopiona właśnie, później znowu wyszła na powierzchnię i niektórzy twierdzą, że to jest właśnie zaginiona Atlantyda, jeżeli ktoś kojarzy oczywiście ten mit. No niektórzy do dzisiaj twierdzą, że ta Atlantyda jest gdzieś tam zatopiona, nie? I próbują jej szukać. Co do atrakcji jeszcze, a propos właśnie wulkanu, wulkanu. E, już wam od razu mówię, że nie zobaczycie go raczej tutaj na moich filmikach, przynajmniej na razie, ponieważ no, większość atrakcji jest typowo już pozamykana poza sezonem, bo jeszcze pozamykana, bo już powoli się zbliża ten sezon. Także no niestety gorące źródła i cały wulkan tutaj odpadają. Całe Santorin, Santorini składa się ogólnie z pięciu wysp. My jesteśmy na wyspie Tira, tej takiej największej. Czyli to jest ogólnie taki archipelag jakby, a nie, że jedna wyspa, nie? Znaczy...
Więc idziemy do centrum. Ogólnie, słuchajcie, całe to właśnie Santorini, no to są wyspy wulkaniczne, powstałe po wybuchach wulkanu i tak dalej. Ziomuś mi przerwał tu, chciał mnie przejechać na wstecznym. Słuchajcie, ogólnie co otacza w ogóle całą tutaj wyspę, Morze Egejskie. No i... No i co <laughs> jeszcze mogę wam powiedzieć? No, na całej wyspie tej, na której się znajdujemy, około piętnastu tysięcy ludzi mieszka. Czyli to nie jest też wcale tak mało, jak się wydaje. Bo ta wyspa nie jest też taka mała, jak z pozoru może właśnie się wydawać ludziom, że obejdzie całą wyspę sobie w jeden dzień. No tak to nie jest niestety. Wyspa ma około dziewięćdziesiąt kilometrów kwadratowych. Także, także nie taki hop siup, jakby się mogło wydawać. Też weźcie pod uwagę, że jak idziecie pod górę, to czasami są po prostu slalomy, że nie da się przejść prosto, także to też jest kolejne nadrabianie drogi. No. I co, kurde, widzę, wszystko dalej jest tu pozamykane. Szczerze mówiąc, to trochę lipnie. Myślałem, że już tak późniejszą porą zacznie się wszystko otwierać, bo widzę, no wszędzie rolety są w oknach. Także nawet nie mam wam, szczerze mówiąc, czego pokazywać. Mogę wam pieska pokazać, jak chcecie. Piesek za nami już podąża, widzę. <laughs> Kurde, naprawdę wszędzie są rolety. Wszystko jest pozamykane. Co tutaj się dzieje? Bez przesady. Jest prawie osiemnasta godzina, ludzie. Ja wiem, że za rana tutaj nie przychodzicie, ale moglibyście już coś pootwierać. O, mam widoczek fajny. Nice. Tylko że ławeczek brakuje jakiś. <laughs> Gdziekolwiek słoneczko pięknie widać. W końcu się jakieś pojawiło, a nie cały czas deszcz. Co tu mamy? Drzwi. Patrzcie, co jest za drzwiami. To tylko iluzja. Zobaczcie, to jest ściana tak naprawdę. Nie da się tego dotknąć. <laughs> To jest zamknięte wszystko, ale chyba się nie obrażą, że wejdę sobie tutaj. Tam też są jacyś ludzie, widzę. Także nieźle, można iść. No kurde, szkoda naprawdę, że wszystko jest pozamykane. Słuchajcie, ma to jednak jakieś plusy. Jak patrzę, co się dzieje tu w sezonie, że ciężko jest w ogóle się dostać do jakiegoś zdjęcia. A mamy całe Santorini dla siebie praktycznie, nie? To jest pustka. No, spotkaliśmy teraz dwie turystki, zrobiły nam zdjęcie ogólnie. A tak to no za dużo ludzi nie ma. Tylko miejscowych trochę. O, tak w ogóle to prawdopodobnie tam będziemy jutro zmierzać na sam dół właśnie. Coś zobaczyć ciekawego. <laughs> Słuchajcie, ogólnie nie wiem, czy tu jest knajpka zamknięta, czy w ogóle ktoś tego pilnuje, czy co, ale mamy stoliki, mamy popielniczkę i co, i mamy zachód słońca przed nami. <laughs> Także siedzimy tutaj i wyczekujemy, nie? <laughs> Relaksujemy się.
No i dobra, już praktycznie nie ma słońca. Już jest zimno powoli, światełka się fajnie zapalają. Elegancko. Można powoli wracać. Słuchajcie, strasznie urokliwe są ogólnie te właśnie uliczki wszędzie tutaj. Pięknie jest. No teraz wychodzimy już. Powiem wam tak, ten timelapse, co kręciłem, zjadł mi prawie całą baterię ogólnie. Na powerbanku teraz cisnę, także kawałek musiałem przeczekać, nie mogłem wam nagrać fajnych właśnie też uliczek. No ale nic straconego, jesteśmy tutaj do piątku. Jest dzisiaj poniedziałek. Tak? Tak, dobrze, bo w niedzielę w nocy wypływaliśmy. Jednak jeszcze się orientuję w czasie, <laughs> czy nieźle. No nic, idziemy sobie powoli już w stronę hotelu i jutro lecimy na jakieś atrakcje fajniejsze niż sam widok. Świetny klimacik, naprawdę. Jeszcze się cofnęliśmy specjalnie, żeby przejść tutaj. No inną drogą wracamy, ale fajna knajpka. Fuh. Elegancko. <laughs> Słuchajcie, ogólnie problem z nagrywaniem wieczorami i w nocy jest taki, że ta kamerka słabo łapie światła, szczerze mówiąc. Mogło to lepiej odbierać, ale no, cieszmy się tym, co mamy, nie? <laughs> No i sobie my już tą drogą szliśmy dzisiaj rano. Trochę inaczej na pewno to wyglądało. Już teraz ładniej, mimo że wtedy też było w miarę ciemno jeszcze, no to już świateł nie było. Teraz na wieczór widzę włączają. No ale fajnie jest, fajnie. <laughs> No i jesteśmy w bazie naszej. Ogólnie wygląda to też o wiele ładniej chyba wieczorem niż rano wyglądało. Nawet w dzień chyba tak fajnie nie wygląda. Się na kamerze to kijowo wygląda, widzę, że wszystko jest takie ciemne. No na żywo jeszcze wszystko jest białe dalej. Idziemy do recepcji zobaczyć jeszcze. Dobra, i się udało, słuchajcie, trzeba walczyć naprawdę o swoje po prostu i pytać się. I z głupiego po prostu Wi-Fi braku mamy drugi pokój już teraz, będziemy się zaraz tu przenosić, tylko że mamy łóżka pojedyncze. Ogólnie tu za małym kasztanem jest chyba widok na morze ogólnie, jak dasz radę odsłoń w tym czasie. I co jeszcze ze zmian, mamy w końcu w tym pokoju lodówkę tutaj, czego wcześniej nie mieliśmy, nie uświadczyliśmy. I kolejny plus, będziemy mieli wannę. Może nie jest za duża, ale jest dużo lepsza niż ten prysznic, co mieliśmy. Także Same plusy wyszły z tego tak naprawdę. I nic, zobaczymy zaraz z balkonik. Może nie ma widoku na morze, ale mamy i tak swój balkonik mały. Także jest elegancko, dużo lepiej niż tutaj co mieliśmy teraz. Idziemy się co przenosić, to jest najlepsze. Dawno się już nie rozpakowaliśmy, chodź powiedzieć tu pani jeszcze na recepcji najpierw. No, nie rozpakowaliśmy się dawno, a <laughs> nagle kurde nas coś oświeciło, że tu się rozpakujemy pierwszy raz, nie? I, no i musimy teraz wszystko na nowo pakować. No i co? Jak to mówią, bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście ogólnie. Jeszcze dalej w oksach widzę, śmigam. Także co? Mamy nowy pokój, jest elegancko i jutro już tak normalnie zaczynamy, powiedzmy, tu przygodę swoją na Santorini. No i dobra, mamy nowy dzień.
Także
Co najlepsze, ogólnie wczoraj zakończyłem filmik, pożegnałem się z wami. Utnie się spokojnie, bo trochę się zapomniałem, że zaczęliśmy nowy filmik kręcić, jak wyszliśmy. Ale wszystko jest okej. Co, my wychodzimy właśnie ze sklepu. Co do cen na Santorini, to ogólnie no, są wyższe na pewno niż w Atenach, są wyższe niż w Polsce, ale jakoś wydaje mi się, że niedużo. No jakieś małe soczki po czterdzieści centów, czyli jakieś tam złote osiemdziesiąt, coś takiego. Puszki, fanty jakieś i tak dalej, małe po siedemdziesiąt centów. No, no nie jest jakoś super kosmos większe tak naprawdę, ale no ale jest na pewno. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Byliśmy na śniadanku u jakiegoś Chińczyka ogólnie, a teraz śmigamy dalej na atrakcję. I dochodzimy tutaj do katedry. Ładna kopułka i tu jest też muzeum ogólnie. Zobaczymy, czy da się wejść. I dokąd da się wejść? Da się wejść. Gdzieś słychać mszę jakby była. Ale nie wiem gdzie. Ładny kościół. Brzmi jakby tam była, albo jakby z głośników to puszczali ogólnie. I tyle, nic więcej nie widać. Jakoś nie da się tutaj obejść blisko przynajmniej, żeby to zobaczyć. Także już ruszamy dalej, nie? Wieża sama w sobie bardzo ładna jest tu i ta kopuła. Ogólnie uwielbiam oczywiście, jak to w kościele jest napchane pełno złota. I wiecie, kościół wspomaga biednych i tak dalej, nie? Powiem wam, no, widoki bajeczka. I słońce wyszło w końcu na krótki rękawek. <laughs> Nice. Idziemy w dół tam ogólnie. Zaraz będą schody jakieś. Mam nadzieję. <laughs> Tu macie kolejkę ogólnie, żeby sobie zjechać właśnie tam na sam dół. No ale <laughs> co wam powiem, poza sezonem nieaktywna, jak widać. Wiecie, powiem wam, że całkiem stro strome są te schody, znaczy strome, takie wysokie są te schodki. Także będziemy trochę schodzić w dół pewnie. Ale już widzę to, jak Sara wchodzi do góry ogólnie, nie? Nie wiem, czy jej tu na noc nie zostawić w razie czego. Ja sobie pójdę do hotelu. Stację osiołków ogólnie, jak już tu szliśmy, to było pełno kup właśnie. Osiołków widzę i to świeżych. Za chwilę będą tutaj. No już widzę dziesięć euro pewnie za wejście albo za zejście.
No i stoją sobie biedne osiołki tutaj cały dzień. No cóż, ktoś na nich zarabia, nie? Za wejście. Tutaj pan widzę. Stoi. No, thank you, thank you. <laughs> No, no. Tu mamy dalej. Jeszcze więcej. Biedne osiołki. No ale... No i przypuszczam, że niektórzy po prostu nie dadzą rady wejść. Ogólnie no przesada jak nic z tymi kupami. Przed chwilą było jeszcze więcej, trzeba slalomem miał omijać. Na moje właśnie, tak jak Sara powiedziała, powinien to sprzątać, kurde, jak kasuje ludzi za to właśnie, to powinien to posprzątać chyba, nie? A nie cała osrana droga teraz. No idą sobie osiołki, na szczęście bez ludzi, poza jednym panem to... Hello, Kalimera! <laughs> Szkoda mi ich. No ale na szczęście bez ludzi teraz wchodzą. Poza jednym baranem. <laughs> No trochę drogi zostało jeszcze w dół, nie? A już w sumie też trochę przeszliśmy. Jakby nie patrzeć. Także no niektórym się aż nie dziwię. No i mamy jakiś punkt tutaj. Taki w miarę widokowy. Jeszcze trochę nam zostało, no ale już końcówka praktycznie. Sara ledwo człapie już w dół. <laughs> A co dopiero do góry będzie. Słuchajcie, ogólnie najlepsze w tym wszystkim jest to, że idąc z Sarą, to się człowiek nie męczy tak naprawdę, bo czekając na nią, to i tak sobie odpoczniesz i nie trzeba robić dodatkowych żadnych pauz. Wystarczy na nią poczekać, aż dojdzie i elegancko już możesz iść dalej, nie? <laughs> Jakie ładne kaktusy z opuncjami. No nic, już została końcówka do przejścia. Jesteśmy już na dole, tu jest jakiś mini market, rzekomo z tradycyjnymi tutaj produktami, jakieś oliwy i tak dalej. No i mały tunel, no tu już jest zaraz morze. Tu będą łódki na tripa. Zobaczymy w ogóle, przejdziemy się najpierw tu, a później pójdziemy dalej. No i elegancko. Przejdziemy tędy. Myślę, że tu będzie ładniejszy widok z tej strony. Tam dojdziemy spokojnie. Ajcie widok, ha, pierwsza klasa. <laughs> I fajnie, że słoneczko jest z nami dzisiaj. Tu mamy łódeczkę. I co, i pan z tej łódki ogólnie powiedział, żeby nas zawiózł ogólnie. Tam na tą wyspę, na wulkan. Już zrobił mi nadzieję ogólnie. Po czym powiedział, że jak będziemy mieli jakieś dziesięć osób, to czterdzieści euro od osoby. Tak się spojrzałem, no. Wiem, że jestem dosyć szeroki w brzuchu, <laughs> ale raczej za dziesięć osób mnie nie wezmą, albo za dziewięć, nie? No i dobra, jesteśmy teraz na drugiej stronie już.
Pod Deleda Tower. Tu właśnie nad nami się znajduje to. Jest to zamek ponoć. Chociaż widzę, tu już wszystko w remoncie ogólnie dookoła, nie ma na co patrzeć. Ogólnie z tego co widzę, to ludzie piszą, że to chyba można wynająć, żeby tam spać, ale zaraz się dowiemy, bo coś mi się nie chce. Tak jak myślałem ogólnie, jest po sezonie, jest w remoncie wszystko tutaj, czyli nawet nie dojdę na tą wieżę. Jest maksimum, gdzie się da dojść teraz. Tam armata chyba jest ogólnie, no ale niestety wszystko w remoncie. Także dupa. Wracamy. Będzie najlepsza część programu, jak Sara będzie wchodzić pod górę. Czyli do zobaczenia za jakieś dwie godzinki minimum. Dobra, zaczynamy drogę. Przed nami niecałe sześćset schodów. Czyli w sumie trochę mniej niż jak wchodziłem na ten monolit w Guatapé w Kolumbii. Zobaczymy, ile nam zejdzie. No dobra, zobaczymy, ile Sarze zejdzie, bo ja będę na nią czekał co jakiś kawałek. Jesteśmy na etapie, gdzie Sara stwierdza, że te osiołki to jednak nie jest taki głupi pomysł ogólnie. <laughs> A jeszcze trochę zostało. U W W W, etap majaczenia. Siódma pauza. <laughs> Co ty tam żykusz? Zostaw to kwiatki. <laughs> Jeszcze troszkę. Końcówka została. Dobra, mamy etap choroby. Sara twierdzi, że ma gorączkę teraz. <laughs> Już słychać osiołki u góry. Już nie, osiołki idą nas stratować, patrzcie. Jednak nas ominęły, patrzcie. O. <laughs> Papa, miesiaczki. Mamy kolejny etap. Sara żegna się z rodziną. Mam przekazać, że ich kocha i tak dalej. I ogólnie, że schody to jest wynalazek szatana. Już doszliśmy praktycznie do miasta. Ogólnie coś. Jeszcze ostatni luk na dół. A i Sara, która ponoć straciła wzrok po drodze, tak stwierdziła. Już szła później na słuch. <laughs> No jesteśmy. Przyjdziemy kawałek do centrum mamy. I ogólnie co już trochę wiatr się zebrał, jest chłodniej. Patrzcie, w ogóle wszystko praktycznie jest tu w remoncie. Ogólnie widzę, że no na każdej wyspie też. Po, poza sezonem widzę, tak jakby to robili, nie wiem, na jeden sezon i musieli po sezonie na nowo to odrabiać. Doszliśmy już też do centrum dalej. I co, i <laughs> Sara już zgłodniała <laughs> ogólnie przez tą drogę. Tego teraz poczekamy sobie, aż zje. Idziemy dalej na dzwonek. Śmigamy dalej. Ogólnie byliśmy w sklepie, już tutaj bliżej centrum. W centrum już tak konkretnie, bo wcześniej byliśmy w takich obrzeżach. To już jest trochę drożej, już puszki coli czy coś już są po eurasie. Ale ogólnie bawią mnie komentarze ludzi, którzy mówili, żeby nie żałować sobie w knajpie kupić jakieś właśnie ta, tam u Chińczyka, co byliśmy, że nie ma co praktycznie różnicy ogólnie. No tylko, że w tamtym sklepie było po siedemdziesiąt centów, a u Chińczyka dwa pięćdziesiąt, mała puszka te, Pepsi czy czegoś tam ogólnie. Ale nie, nie ma różnicy, nie? I pod góreczkę, tererere. Pa, pa, Mamy kolejny kościół. Całkiem ładny. Fajne te kopułki niebieskie mają ogólnie. Trzeba przyznać. Wyszło im to. A to jest punkt widokowy jakiś już. Nice. Tam, pam, pam. No i tu już mamy drugą też część wyspy, trochę widać bardziej. A my idziemy dalej, tutaj się cofamy do dzwonów. No i doszliśmy do tych dzwonów, które też są tu jakoś punktem atrakcyjnym, powiedzmy, oznaczone. Nie wiem, czy to jakiś szał robi. Fajne jest na pewno to, że ławeczki tutaj mają właśnie z eleganckim widokiem. Ja bym sobie zeskoczył na sankach, pojechał tam, ojeju, ojeju. Gdzie miejsce fajne, że sobie właśnie wychillować, odpocząć. No ale co, my chcemy ruszać dalej? <laughs> Przynajmniej ja chcę, dobra, Sara nie chce. Teraz idziemy na tą skałkę właśnie, co tam się znajduje do góry. Mam nadzieję, że da się tam wejść. <laughs> A i tam w tle widać też może miasto, nie wiem, czy kamerka ujmuje. To tam prawdopodobnie jutro albo pojutrze sobie pojedziemy. No, co, idziemy dalej. No mówiłem Sarę. <laughs> Ciekawa droga, muszę przyznać. Lepsze to niż iść po ulicy. Mamy tu kolejny kościół ogólnie, który jest też właśnie punktem widokowym. No ale już na niego nie będziemy wchodzić, bo widzimy. Cały czas idziemy tutaj tą stroną, tak naprawdę po prostu perspektywa się będzie zmieniać. Ale spokój tak. Trzeba przyznać. Ale już, już mi ktoś narzeka, że nie chce iść dalej. Ale bez przesady już taki kawał zajść. Szkoda, aż nie pójść. Już trochę zmieniliśmy perspektywę. Już trochę inny widok na pewno jest. Nie fajnie się chodzi tymi uliczkami, trzeba przyznać. Na pewno robi to robotę całą, że wszystko jest praktycznie białe. No wiadomo, są jakieś wyjątki, albo ogólnie jakieś ruiny czyichś domów. No ale ogólnie pff, spoczko. No mamy kościół już. Niedługo powinno być zejście gdzieś dalej na tą skałkę. Powinno być przynajmniej. Strasznie łatwo się pogubić w tych uliczkach, bo G P S wariuje ogólnie, gdzie jesteście. Ale jak coś, jak idziecie na jakąś atrakcję, patrzcie, gdzie są gówna osiołków, także na pewno traficie, idąc po śladach. Dobra, tu będzie chyba punkt, gdzie zostawiam Sarę prawdopodobnie. Dalej nie idzie, bo wie, że będzie musiała znowu wchodzić. No to ruszamy, nie? Fajna ta dróżka, trzeba przyznać, fajny widok. Na pewno. Ciekawe, czy zdążę przed zachodem wrócić. <laughs> Dobra, mały kawałek za nami. Tu jest jakaś tablica informacyjna, ale nie czytamy jej. <laughs> Idziemy dalej. Ale ładne ptaszki. Bo nie uciekajcie. Już się ogólnie droga robi mniej ciekawa, widzę. Skończyły się schody. Już gruzowisko zostało do góry. O, widoki świetne. Już kawałek został, już jesteśmy praktycznie na samej górze tu. Więcej tych ptaszków tu jest, widzę.
A tu macie drugą stronę właśnie. Droga robi się coraz ciekawsza. <laughs> Ale lubimy wyzwania. Ale potężna jest ta skała. Ha. Nie wiem, dokąd mnie ta droga doprowadzi, bo widzę, że już kieruje w dół. Ale chyba się będzie kończyć tutaj, tak mi się wydaje. Dobra, jednak się nie kończy. <laughs> Widzę tam chyba coś będzie na dole, jakiś kościół albo coś. Tylko czy mi się będzie chciało potem wchodzić pod górę? O, to jest pytanie. Ale fajny spacerek, muszę przyznać. No, z takimi widokami też chce się chodzić, nie? Zobaczcie, jak ładnie. Pierwszą osobę minąłem ogólnie przed chwilą. Aż mnie zdziwiło, że ktoś tutaj był. I ogólnie jakbyście tutaj szli kiedyś, to uważajcie na ten żużel, bo łatwo się poślizgnąć po prostu. Tak zjeżdża po spod nogi. I mamy kościół, który tu jeszcze się odnalazł pod skałą. Zobaczymy. Jest nawet tu otwarte o dziwo, większość jest pozamykana z reguły. Ale fajny taras ma widokowy tutaj. Nice. A co, wejdziemy też tu, nie? O, wiaterek. A tu mamy z drugiej strony go jeszcze. I tyle. No i już dalej drogi nie ma, widzę. Tam było coś zamkniętego. Jakaś budka. Pewnie wino tam <laughs> przechowują pod kluczem. No i wracamy, nie? No i co, chyba warto było tu zejść, nie? Tak myślę. To jest jeszcze jakaś dróżka boczna. Ciekawe, gdzie nas zaprowadzi. Zobaczymy. Nie wiem, czy widać, ale tam jest taki różowy punkcik, Sara sobie siedzi. <laughs> A my tutaj zmierzamy dalej. O, fajne urwisko. Iść tam dalej, czy nie iść? Pewnie, że iść, nie? <laughs> Najgorsze, że tutaj widzę, trochę się usuwają te skały. Tam za mną już przeszedłem ten moment, ale spadają, widzę tu na drogę. No ale idziemy. Dobra, ta droga tam widzę dalej prowadzi. Gdzieś za skały te. Nie chce mi się chyba aż tak zapierdzielać. Dobrze, także co, wracamy. Ponownie. <laughs> Nie chce mi się tam iść w dół, bo przypuszczam, że to na sam dół prowadzi. Ale nie chce mi się tego sprawdzać, szczerze mówiąc. <laughs> Męczące dosyć te schody. Zobaczcie, jakie piękne ptaki to są właśnie. Może nie ucieknie tym razem. O, no cześć. Jak kura. Nice. Dobra, co wam już chyba oszczędzę tej drogi powrotnej. Tak myślę. Zresztą z kamerą i tak się tu dosyć ciężko idzie. Ej, co tam jest? Tego nie idziemy w pierwszą stronę? <laughs> Albo i wam nie oszczędzę. <laughs> Macie jeszcze, no cieszcie się ze mną.
Dobra, teraz już w drugą stronę mogę przeczytać trochę tą tablicę. Ogólnie tutaj był zamek, jeden właśnie też z pierwszych tutaj w tym mieście. Taki i był zbudowany w tysiąc dwieście siódmym roku do tysiąc dwieście sześćdziesiątego piątego jakoś. Czyli, czyli dawno temu, kurde, no co, co wam mogę powiedzieć. No jak widać, niewiele z niego zostało, było widać tam takie ruiny bardziej już jakiś wieżyczek albo coś takiego. Z samego zamku raczej no nie, nie za wiele. A słuchajcie, mam dosyć schodów. Na jakiś czas na pewno. A niestety to nie koniec. Tadam, tadam. Idziemy do domu. No i co, mamy pół godziny do domu jakieś? Po drodze chcemy jakiś sklep zahaczyć, żeby jakieś picie kupić. I będziemy kończyć pewnie, nie? Na dzisiaj. Tak myślę, no już nic ciekawszego dzisiaj nie zobaczymy. Patrząc na to, że niedługo jest zachód. No oczywiście poza zachodem, nie? <laughs> Jakby ktoś chciał. No i co, a jutro ruszamy pewnie autem gdzieś. Ale pięknie będzie zachodzić to słońce. Pfu, pfu. Wiecie, ogólnie chciałem wypłacić hajs z bankomatu, bo musimy jakiś podatek turystyczny tutaj zapłacić w hotelu. Nie wiem czemu ogólnie trzeba to w gotówce płacić, a nie kartą. Dziwne jest to dla mnie ogólnie. Już też ludzie pisali, że podejrzane to jest ogólnie, że nie można kartą zapłacić i że rachunku za to nie dają. No ale dobra, i co, w bankomacie cztery euro chciało ściągnąć za jakąkolwiek wypłatę gotówy. Trochę porażka dla mnie. I wracamy na centrum. Hurra! O, tu mamy knajpkę naszą, tu śniadanko jedliśmy sobie. Elegancko. A tutaj jest miejsce, skąd właśnie Sara brała pitę niedawno, jakoś jak przechodziliśmy. Dobra, byliśmy już w sklepie, udało nam się znaleźć bankomat, który pobiera tylko dwa euro za pobranie pieniędzy, wybranie. Idziemy tutaj na pizzę jeszcze, do pokoju sobie wziąć. I kończymy dzień. Mamy pizzę, łełełkę. Idziemy szamać <laughs> i kończymy filmik. <laughs> No i elegancko, pizka zjedzona, wykąpane i tak dalej. Także można kończyć dzionek, jeszcze jakiś mały blancik i elegancja Francja. Dzięki, że oglądaliście. Widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie kanał, wejdźcie na Instagram i trzymajcie się, nie puszczajcie. <laughs>